Myślę, że to jest dla nas bardzo duże wyróżnienie i też zaszczyt, że tą wystawę odwiedziło tak wielu mieszkańców naszego miasta.
Kiedy się dowiedziałam w prywatnych rozmowach, że Zamek Królewski w Warszawie prezentuje Przemiany dziewczyny z perłą, myślałam, że to jest idealny moment, żeby się tym zainteresować i żeby ta wystawa była także w Szczecinie.
В двух словах, симулакрум в переводе означает точная копия никогда не существовавшего оригинала.
33 obrazy artysty, który tę ideę portretu, ideę spersonalizował w 33 odsłonach.
Потому что как в Варшаве, так и в Szczecinie мы поняли, и нам было очень приятно увидеть, какая благодарная публика в Польше.
Wielką sztuką jest powtórzyć, nie powiem skopiować, prawda, bo tutaj nie mamy do czynienia z kopią, ale powtórzyć ideę towarzyszącą nowożytnemu, barokowemu, późnobarokowemu artyście holenderskiemu w 33 odsłonach, podróżując poprzez dzieje i historię sztuki. I oto Vermeer oczami Arcimbolda, oczami Chagalla, oczami Modiglianiego, a to wszystko taki rodzaj gry z widzem, spotkania trzech artystów, bo twórcą tej wizji jest Narek Avetisyan.
Wystawa pokazuje bardzo duży zakres historii sztuki, tej współczesnej i dawnej, ale pokazuje coś, czego jest mało, czy w ogóle mało znamy, mianowicie sztukę współczesną Armenii.